Hej, cześć, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Wojciech, a ja witam was w kolejnym materiale na kanale z gry Call of Duty Modern Warfare 2. Przepraszam, Modern Warfare 2, żeby było wiadomo, o jaki tytuł chodzi. Bo może też będę wtedy mówił, pokazywał, o jakie Modern Warfare 2 mi chodzi, chociaż zresztą pewnie się domyślacie. Moi drodzy, jakieś 2 dni temu, czyli bodajże w sobotę? <laughs> Albo w niedzielę, jakoś tak, 10, 11 grudnia, gdzieś w tych dniach? Chyba w niedzielę 11 grudnia, czyli dla mnie wczoraj, dla was jakieś 2 tygodnie temu, a dla jeszcze innych kiedy indziej. No, powiem wprost, ukończyłem sezon pierwszy, mam zrobione wszystko wbite, karnet bojowy ukończony, właściwie to powinienem powiedzieć mapa bojowa ukończona, jak widzicie mam 100%, sektor zwycięstwa 100%. Powiem tak, dość, może nie tyle co dużo grałem, ale no jeszcze tam zajmując się paroma innymi grami, nie powiem, że taka przerwa od Call of Duty była dla mnie jakaś zła, wręcz przeciwnie. Potrzebowałem tej przerwy, żeby ochłonąć, a tak naprawdę jeśli chodzi o ten tytuł, o ten karnet, sezon i tak dalej, to ja wchodziłem, że tak powiem, jeśli miałem jakiś materiał do przesłuchania, to tylko i wyłącznie wtedy, a tak to siedziałem przy innych tytułach i powiem wam szczerze, że nawet dobrze mi to zrobiło. No, ale okej. Co udało mi się zrobić w trakcie trwania tego sezonu pierwszego? Oczywiście też zaznaczę, że prawdopodobnie jeszcze ze znajomym będę grał, więc może się co nieco zmienić, wydarzyć, ale na chwilę obecną po prostu chcę, żebyście byli świadomi tego, co mnie osobiście udało się zrobić i co zamierzam też zrobić w sezonie drugim, jeśli chodzi faktycznie o Modern Warfare 2. To też od razu nie wiem, czy mówiłem na samym początku, być może tak, ale się powtórzę dla pewności. U mnie jest 12 grudnia, w tej chwili godzina 14:35.
Zaprasza cię do grupy. Nie teraz. Mam w tej chwili, jak widzicie, poziom 149, prestiż drugi. A żeby wam jeszcze wejdę tutaj, postęp, proszę bardzo. Niby wyświetla mi się, że mam emblemat prestiżu trzeciego, chociaż tego prestiżu trzeciego jeszcze nie mam, bo brakuje mi dokładnie 15 300 PD. Szczerze? Nie pamiętam, żeby w jakiejś grze do jakiegoś awansu brakowało mi równej, że tak powiem, ilości punktów doświadczenia czy czegokolwiek. Mówię poważnie, mówię serio, nie pamiętam. Z reguły to tam było 7, jakieś 5, jakieś 2, 9, wiecie, tego typu rzeczy, ale żebym miał 0 na samym końcu, chyba nie, parę razy mi się zdarzyło, ale od bardzo długiego czasu czegoś takiego nie miałem. Ale dobrze, wróćmy. Moi drodzy, zacznę może najpierw od operatorów. Ja grałem w ten sposób, że brałem po prostu jedną broń i maksowałem tą broń i jedna broń to, że tak powiem, jeden operator. I tak się, moi drodzy, złożyło, że no, <clears throat> ukończyłem, że tak powiem, operatorów z sekcji Specgru, czy też właściwie z frakcji Specgru. I rozpoczynam właśnie w tej chwili frakcję Kortac, czy też Kortak. Nie wiem, jak powinno się poprawnie wymawiać, mówić. A chuj tam. Wiecie, o co chodzi. I tak naprawdę jeden operator to jedna broń i sobie po prostu tak zmieniałem. Aktualnie jestem na grupie Kortac. Jeśli chodzi o broń, za chwilę do tej broni przejdę. Tak naprawdę grałem chyba bodajże od Zimo, albo nie, albo może od Rangersów. Nie pamiętam w każdym bądź razie, ale gdzieś na początku. Może to był chuj, a może to był Gus. Nie będę mówił, bo pewny nie jestem. Ale jeśli chodzi o broń, moi drodzy, całkiem sporo się podziało.
Do tego zaraz wrócę. Moi drodzy, jeśli chodzi o karabiny szturmowe, to mam zrobione prawie wszystkie, poza tym z sezonu pierwszego, czyli M13B. Natomiast tak, no to mam Kastow 762, Lachmann 556, STB 556, Kastowy 74U, Kastow 545 mam wymaksowane. Jeśli chodzi o karabiny bojowe, no to Lachmann 762, tak V też mam wymaksowane. Tutaj co prawda mogę używać S14, ale z racji tego, że jest tutaj schemat wir pustynny, a ja chcę użyć, że tak powiem, tej podstawowej wersji, czyli tej tutaj, tej głównej, no to tą bronią nie grałem. I jeśli chodzi o pistolety maszynowe, no to tutaj WEL 46, MX9, Lachmann Sub, przepraszam, odbiło mi się ważnie w 9K, Minibak i aktualnie no, zatrzymałem się na pistolecie maszynowym PDSW 528, czyli na po prostu P90. Jeśli chodzi o broń premierową, tak, bo PDSW 528 to nadal jest broń premierowa. Dalej później oczywiście będą w sezonie drugim zamierzam ową broń skończyć. Później będzie Fennet 45. Strzelby. Tutaj co prawda trochę tych poziomów na tych trzech strzelbach mi nabiło z racji tego, że ze znajomym grałem strefę zdemilitaryzowaną. Przepraszam bardzo, ale wkurwia mnie używanie angielskiej nazwy. Poza tym tutaj karabin maszynowy Sakin MG38 mam na poziomie 18 na 20, ale z racji tego, że jest to broń, której potrzebuję, żeby zrobić zadania właśnie w trybie chyba frakcji Legion w strefie zdemilitaryzowanej, jeśli się nie mylę. Potrzebowałem tam osiągnąć 17 poziom. Jak widzicie, mam 18 na 20, ale tak naprawdę grałem tylko, nie nakładałem żadnych dodatków, więc mogę powiedzieć, że praktycznie tej broni w ogóle nie wymaksowałem, bo że nie grałem żadnymi dodatkami, bez niczego, po prostu podstawowym Tak jak złożyli twórcy tej gry broń, tak grałem i tyle. Tak więc karabiny maszynowe, czy się uda zrobić w sezonie drugim? Nie wiem. Jeśli chodzi o karabiny wyborowe, no to tutaj też nic. W karabinach snajperskich coś tam gdzieniegdzie trochę niby podziałałem, ale nie do końca. No i broń do walki wręcz... A kurwa, oni to się nie będę nawet wymawiał. Jeśli chodzi o broń dodatkową, no to cóż, no kurwa, no nie muszę się wypowiadać, bo praktycznie tymi brońmi nie grałem, więc tyle. Tyle. Aktualnie PDSW 528 mam na poziomie 12 na 30, tak więc mogę śmiało powiedzieć, że jestem 1/3 dodatków do tej broni jest odblokowana. A jako że to też może od razu obalę pewną rzecz. Mianowicie ja gram zawsze tylko i wyłącznie z tymi dodatkami, które, że tak powiem, na danej broni odblokuję. Czyli jeżeli mam, chociaż może nie, będzie lepszy przykład. O, weźmy sobie tego minibaka, czyli PP19. Tutaj ma, na przykład mogę odblokować kategorię celowników, chwytów tylnych, podlufowych, laserów i tak dalej. Ale warto zaznaczyć, że tutaj nie ma ta broń żadnych laserów, nie ma też żadnych chwytów tylnych, nie ma też podlufowych i tak dalej. I ja z tego w ogóle nie korzystałem. Moi drodzy, ja korzystałem z tego, co ta broń faktycznie ma, że tak powiem. Podobnie chociażby było tutaj na Ważniewie, moi drodzy, gdzie większość, jak chociażby jakiś tam laser, celowniki podlufowe, chwyty tylne, no tego praktycznie w ogóle nie używałem z racji tego, że hej, dopiero od poziomu czwartego kompensator użyję na wylot lufy. No dobra, no to już biegam z kompensatorem. Później kolba. Okej, biegam z tą jedną konkretną kolbą i tak dalej, i tak dalej. Nie biorę tego, co mam odblokowane, ponieważ tak gra mi się po prostu zdecydowanie przyjemniej i lepiej z daną bronią, jeżeli odblokuję coś dla danej broni i, że tak powiem, też ogólnie, ale No, nie mam jakiegoś takiego, nie wiadomo, nie wiem, ciśnienia bym to nazwał na to, żeby od razu mieć, a kurwa, odblokowałem sobie kategorię celowników, albo nie wiem, kategorię wylotów lufy, albo podlufowych, albo kurwa, nie wiem, laserów i tak dalej, a kurwa, trzeba korzystać z tego, co mam, kurwa, już coś odblokowałem. Nie. Gram bronią taką, czyli przykładowo, jeżeli to nawet będzie, nie wiem, powiedzmy RPK, tak, czy nie wiem, kurwa, Lockwood MK2, albo kurwa, cokolwiek, na przykład, o, tak, tak M z tej platformy, tak, no to wiecie, ja będę grał tylko i wyłącznie dodatkami, które ja w tej broni odblokuję. Nie będę kurwa bawił się w to, żeby hej, przecież możesz sobie użyć, tak kurwa, mogę, tylko pytanie brzmi po chuj, po co? Ja chcę skorzystać z takich dodatków, jakie są w danej broni, dla danej broni i tak dalej. Może nie tyle co dedykowanych, ale myślę, że wiecie, o co mnie chodzi. Poza tym powiem tak, odkąd zacząłem grać faktycznie w Modern Warfare 2, tam przesłuchiwałem i tak też nadrabiałem materiał w trakcie tych 4 dni, czy tam sobota, niedziela, poniedziałek, wtorek. To chyba był 3, 4, 5, 6 grudnia, jakoś tak. To powiem wam szczerze, nawet muszę powiedzieć, że czerpałem przyjemność z tej gry. I mówię totalnie serio. Zacząłem w trakcie tego, w trakcie mojego, że tak powiem, maksowania tego tytułu, chociaż do maksowania tego tytułu to jest kurwa w chuj i jeszcze trochę, bo tylko 6 osiągnięć. I tam widzieliście zresztą, ile broni do wymaksowania mi brakuje. I powiem szczerze, zaczęło mi się po prostu grać mega przyjemnie nagle. Większość rzeczy, które była zła na początku, wraz z premierą. I wtedy, kiedy nie grałem, zajmowałem się zupełnie innymi rzeczami, innymi tytułami, no to muszę powiedzieć, że faktycznie zaczęło grać się po prostu przyjemniej. Trochę tych zmian wprowadzili. Nie mówię, że one są zajebiste. Część zmian to jest, wiecie, takie pierdolenie, tylko i wyłącznie po to, że hej, zobaczcie, zmieniliśmy.
Specjalnie dla was zostało zmienione to, to i to. Tylko, wiecie, 3 dni później cichaczem z tych zmian się wycofali. Podobnie miało miejsce chociażby z Modern Warfare, gdzie wielka aktualizacja wprowadzi ileś tam zmian, że strzelba 725 zostanie osłabiona, tam zmniejszony zasięg, zwiększony rozrzut, czy tam zmniejszony rozrzut i tak dalej. Tylko wiecie, to było takie pierdolenie i 2-3 dni później cichaczem z tego zrezygnowano. Strzelba 725 nadal była zajebista, M4 nadal była dość mocna, mimo tego, że mówili, że zmienili w aktualizacji, trochę tą broń pogorszyli i tak dalej, ale koniec końców wróciło to do normalności, kiedy faktycznie gracze, którzy siedzą w, że tak powiem, tych wszystkich statystykach, wiecie, grzebią w plikach gry i zobaczyli, że nic nie zostało zmienione, no to wtedy faktycznie twórcy dopilnowali tego i kurwa społeczność Call of Duty pilnowała tych twórców, żeby czasem tego kurwa nie zmieniali. No i nie zmienili tego, aż kurwa do dzisiaj i dobrze. To jest jedna rzecz, z której jako ten niewielki trybik w maszynie, która zwie się Call of Duty, mogę szczerze i śmiało powiedzieć, że tak, to było dobre. Zrobiliście to w końcu tak, jak być powinno i społeczność kurwa będzie was trzymała za jaja, żebyście tego czasem nie zrobili ponownie. I to się udało. I mam nadzieję, szczerą nadzieję, naprawdę, że uda się również to samo, może nie tyle co wypracować, może nie tyle co zrobić, ale właśnie tutaj z Modern Warfare 2, ponieważ ta gra ma potencjał. Ja trochę zdanie o tej grze zmieniłem, ale nadal uważam, że dlaczego kurwa nie ma trybu hardcore? Przepraszam bardzo, ale pierwsza klasa to nie jest tryb hardcore, tylko to jest realizm, to jest jebany kurwa realizm. Gdybym chciał sobie zagrać realizm, to kurwa odpalę sobie kampanię i wezmę kurwa cokolwiek misję na weteranie, nie, dobrze, na realizmie, tak? Czy to Black Ops Cold War, czy kurwa Vanguard, czy Modern Warfare, czy kurwa nie wiem. Ale wiecie, o co mniej więcej mi chodzi, tak? No. I o tym mówię, że ta gra na ten moment, kiedy nagrywam, Poszło trochę zmian. Faktycznie te zmiany są, faktycznie to czuć, ale nie są takie zmiany, gdzie faktycznie siedziałbym i non-stop, że tak powiem, grał, sprawdzał to wszystko. Nie. To jest dobre, ale na jakiś czas tak naprawdę. I tyle. Co chciałem powiedzieć, powiedziałem. Karnet pokazałem. Do końca jest jeszcze 50 dni, 20 godzin i 9 minut. Nie, przepraszam. Nie, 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 nie tu. <clears throat> Właśnie, strefa zdemilitaryzowana. Mianowicie, tururu, o, do tejże broni potrzebowałem, do tejże misji potrzebuję właśnie karabinu Sakin MG38 z dwójnogiem Soszkin i 150 nabojowym magazynkiem pudełkowym. No. Tyle, moi drodzy. To by było na tyle. Dzięki serdeczne. W sumie przy okazji sobie operatora zmienię. Grupa Kortac 1. A co? I to by było na tyle. Tutaj w sumie, kurwa. Czemu ja mam? Aha, dobra, wezmę sobie. No. Moi drodzy, to by było na tyle. Dzięki serdeczne za obejrzenie, za wysłuchanie. No i cóż, do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnych materiałach na kanale. Trzymajcie się i pa pa.